Ja wracam, drodzy Państwo, mały spacerek, a może bieg poranny po zdrowie. Pan Jacek ma swój własny osprzęt, dzięki czemu rozmawiać będziemy. Wszystko jasne. Panie Jacku, przepraszam za mały falstart. W takim razie opowiedzmy o tym, jakie ryby dziś będziemy przyrządzać.
Co dzisiaj? Na początek tatar z łososia wędzonego. Tutaj nam się pięknie prezentuje. Z niecodziennymi dodatkami, bo dodamy do niego świeżą marakuję, jak również świeży sok z marakui. Dodamy różne ciekawe kiełki, dodamy troszeczkę ostrości w postaci właśnie suszonych nitek chili. Co dalej? Następnie będziemy przygotowywać polędwicę z dorsza, czyli tą najlepszą część dorsza naszego polskiego, jaka może się zdarzyć.
Ona już zamarynowana czeka, tak?
Tak, jest już zamarynowana, taka jest właśnie najlepsza.
Na przyrządzenie. Mhm.
W czym jest zamarynowana? Pieprz, odrobina soli, cytryna i świeży polski nasz koperek.
Dobrze, ale zacznijmy od tego, od czego zacząć mieliśmy, czyli tatar na dobry początek. Proszę bardzo, myślę, że pan może zacząć przyrządzać. Będziemy jednocześnie naszym widzom opowiadać. Sekretem tutaj jest chyba to, żeby trafić na dobrą, świeżą rybę, prawda?
Tak, to jest świeżo wędzone płaty fileta właściwie norweskiego.
Mhm.
Piękna rybka, którą śmiało można sobie kupić w każdym sklepie.
Na co zwracamy uwagę, jeśli kupujemy taką rybę? Kolor, zapach, co powinno nam dać do myślenia?
Jeżeli kupujemy rybę gdzieś na targu czy w pobliskiej wędzarni, zważamy na to, aby była świeża. A czym poznamy świeżo? Po pierwsze, piękny zapach. Zapach jeszcze palonego drewna, na którym była wędzona ryba. I to sprawia, że ta ryba jest wtedy przepyszna, świeża i czuć ten aromat jeszcze właśnie wędzonego mięsa. Jeżeli kupujemy tą rybkę w supermarkecie, no to już mamy mniejsze pole do popisu. No ważne, żeby kupować rybę raczej w całości, nie żadne ścinki czy skrawki. No tutaj nie możemy niestety zaoszczędzić, ale to opłaci nam się, ponieważ będzie na pewno pyszny, pyszny smak.
Mhm. Proszę bardzo, w takim razie zaczynajmy.
Siekamy sobie rybkę drobniutko na paseczki, a potem w drobniutką kosteczkę.
Czyli musi być całkowicie
Całkowicie drobno, drobno skrojone.
drobno skrojone. Mhm. Dobrze, i do tego będziemy dodawać po kolei i gdyby pan mógł przypomnieć jeszcze raz naszym widzom.
Po kolei dodajemy tak.
Mhm.
Od dodatków, o których wcześniej nie wspomniałem, mamy kapary.
Tak?
Te malutkie tutaj kaparki. Następnie czarne oliwki dla kontrastu kolorowego z łososiem.
Aha.
Do tego dodajemy świeżą marakuję. Tak ona właśnie się prezentuje.
A proszę bardzo, tak wygląda, przekrojona, świeżutka. Aha.
I sok z tej marakui wyciśnięty, on już jest troszeczkę wcześniej wyciśnięty, bo jest z tym sporo, sporo zabawy. Jest przepyszny. Doda nam do tego wędzonego łososia nuty takiej kwasowości. Nuty kwasowości, którą złamiemy jeszcze odrobiną właśnie chili. To są w pełni jadalne nitki, żadne sztuczne.
No to ciekawe, to jest dla mnie absolutne novum, jeśli chodzi o chili, więc chętnie się będę przyglądać temu, co będzie pan dalej robił.
Także tu jeszcze musimy to troszeczkę przesiekać i już będziemy łączyć.
Czyli tak, drodzy Państwo, pan Jacek szykuje pierwszą potrawę, tatar z łososia. Za momencik zobaczymy, jak wygląda finał tych smakowitych przygotowań. Przełamujemy smaki ryba z sokiem z marakui. Ciekawostka, za chwileczkę Państwo zobaczycie, jak wygląda gotowa potrawa. My zagramy i za moment wracamy. Proszę zostać z nami. Cafe Silesia, z nami pan Jacek Zagórny, szef kuchni restauracji w Międzyczasie. Ta restauracja znajduje się w Tychach, a dziś znajduje się na Placu Grunwaldzkim 12 w Katowicach, gdzie zmierzamy do finału naszej pierwszej potrawy. Przypominamy Państwu, że to jest tatar z łososia, łosoś wędzony z dodatkiem, przypomnijmy, co było w środku, kapary?
Mamy kapary, mamy czarne oliwki, mamy oliwę z oliwek, mamy sok z marakui, nitki chili i teraz dodajemy taki bardziej
Mhm. Dekoracyjny element.
ekstrawagancki, dekoracyjny element.
Od razu odpowiemy na Państwa pytanie, cóż to takiego? To <laughs>
To jest smoczy owoc, inaczej zwany pitahają.
oryginalnie wygląda, smakuje ponoć podobnie jak kiwi, tak?
Smakuje podobnie jak kiwi, także jest bardzo owocowy.
Mhm. <laughs> No i pięknie się prezentuje. To jest, myślę, oryginalny pomysł, jak można udekorować potrawę.
I na koniec na górę taki kopczyk właśnie z nitek chili. I prostą potrawę mamy wykonaną w bardzo ciekawy sposób, która na pewno ucieszy oko naszych gości.
Do tego jeszcze kiełki. Mhm. Bez wątpienia tak. No i ważne jest to, że przełamujemy smaki. To, o czym Pan wspominał wcześniej, czyli ten sok z marakui, który dodaje troszkę takiego kwaskowatego posmaku. No, bardzo ciekawy sposób na przyrządzenie łososia. Myślę, że warto spróbować, warto się przekonać osobiście, jak to smakuje. Czyli tak, pierwsza potrawa już za nami. Za momencik będziemy przyrządzali kolejną i to będzie dorsz, tak?
Tak, to będzie polędwica z dorsza, grillowana. Następnie będzie do tego wykonana sałatka ze świeżej rukoli, z dodatkiem malin, świeżych jadalnych kwiatów.
Do tego taki dressing delikatnie ziołowy i wszystko pięknie nam się połączy w jedną całość.
Czy to są pana autorskie pomysły?
Tak, to są wszystko moje autorskie pomysły, aczkolwiek oczywiście tatar z łososia jest dość popularny, natomiast wydaje mi się, że w połączeniu z takimi składnikami jest to jedyny tatar, jaki możemy spotkać w okolicy.
Mhm. Oryginalnie przyrządzony. Panie Jacku, czy my Polacy coraz to chętniej i częściej sięgamy po ryby?
Jak najbardziej. Ryby są przede wszystkim zdrowe, warto je jeść. Mamy w okolicy mnóstwo jezior, które daje nam wiele, wiele ciekawych ryb. Wiadomo, łosoś niestety nie jest stąd, ale jest bardzo popularny i bardzo zdrowy, dlatego warto go na pewno próbować.
Zdrowie, walory smakowe, no i drodzy Państwo, pięknie to wszystko przyrządzone. Mam nadzieję, że zainspirujemy naszych widzów i po programie dziś w porze obiadowej pomyślą też o rybie na talerzu, bo to samo zdrowie. Dobrze, czyli tak, z łososiem się rozstajemy, zapraszamy do nas dorsza. Za chwilę będziemy pokazywali Państwu kolejne etapy powstawania już drugiej dziś potrawy. Przypominam, że z nami pan Jacek Zagórny, szef kuchni restauracji w międzyczasie.